<laughs> Czemu ja to robię? <laughs> Witajcie w nowym filmiku. Um, boję się. <laughs> Przywitaj się.
No cześć.
To jest mój e, e, kolega. <laughs> Żartuję. To jest mój em, kolega. Żartuję.
Kolega.
<laughs> No dobra, i dzisiaj gramy w Outlasta. Nie wiem, czemu się na to zgodziłam. Chyba można zacząć. Pierwszy raz jak grałam w Outlasta to... <sighs> Ile ja grałam? Dwie minuty?
Pięć minut. Źle kliknęłaś.
Pięć minut? Aha. <laughs> Normal, please. A nie ma, nie może być easy? <laughs> O. Okej. Okay. O kurwa, <laughs> dobra.
Ranchers and breeders attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
A, nie lubię tego.
And if you're out late tonight, you may see low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
<laughs>
Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours of ten and three in the A M.
Nienawidzę pierwszych wrażeń. Czekam, czekam aż ten horror się zacznie, żebym mogła to już skończyć. Nienawidzę tego. E, nie wiem, co mam robić, ale okej. Wow, confidential. Okej, goodbye, nawet nie chce mi się tego czytać. Eee. Kto normalny chciałby iść do takiego czegoś kurwa w nocy sam? Pojebało. Jeszcze w burzę. No na pewno. A, dobra. Um.
Ruszaj.
Eee. E, nie wiem, o co chodzi, ale... ale... O, ops.
Rusz się, no.
<laughs> Okej. Okay.
Shift, żeby sprintować.
<laughs> Nie chcę tam sprintować. Ok.
Left.
Sorry, bro. <laughs> Okej, okej. Nie wiem, gdzie iść. Gdzie mam iść? Patrzcie, w tych oknach coś na pewno jest. Jakieś kurwa duchy już. Ale się będę też chyba dzisiaj dostanę zawału. O Jezus. <laughs> No. Biegnij, kurwa.
E. Ok, goodbye. Tam jest to zasrane okno. Już kiedyś w to kurwa grałam. A tak mówiłam to już wcześniej, ale okej. You can't zoom in and out. Oh, no, no nie dam mi przeczytać. Ja pierdolę.
Bo możesz zoomować, jak masz kamerę, to możesz zoomować do przodu na
Ale ja nie chcę. <laughs> Już się boję. Jak tam się wchodzi, bo nie pamiętam. To jump over a gap, press spacebar while moving forward. What? Jak tam się wchodzi? Jezu, nie czuję swojego serca. Ja się tak tego boję. O, to, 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 to. No, please, I don't want to. Jesus Christ, oh, shut the fuck up, oh God. No, no, don't do it, don't do it to me, please, don't do it. Ha, ha.
Wciśnij F.
There is no, there is no thing, okay. <laughs> Okay. Nie znam się na życiu. O co chodzi? Ups. Okej, nieważne.
Możesz trzymać kamerę ze światłem, otwierając.
La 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 la. What do I do with my life right now?
Go, go.
<laughs> Jak mi się ręce trzęsą. Nie widać tego. <laughs> Ja nienawidzę tej gry. <laughs> Coś słyszałam, ale nie mam zamiaru się na to patrzeć.
No idź, idź.
Ła!
Nie rób tak, no weź. Patrz przed siebie. Nie tu, tu już byłaś. No, tu już byłaś.
Okej. Jak mam przez to przejść?
No, tam masz drzwi z tego samego pokoju, do którego weszłaś.
Oj. <laughs> Sorry. <laughs>
Telewizor się tylko włączył. Spójrz za siebie. A zresztą.
Moje serce. Dotknij sobie mojego serca. <laughs> Czujesz?
Aha.
<laughs> A dodał what's funny. Czemu on tak dyszy? Jakiś podniecony jest, czy coś?
No.
Mam się odwrócić?
No.
Okej. Trzy.
Masz tutaj drugi pokój, do którego musisz wejść.
No. Zamknij sobie drzwi.
<laughs> Ty wiesz, co się szykuje, a ja nie wiem.
Ale zamknij sobie drzwi. Nic się nie szykuje. Zamknij sobie drzwi. Wejdź sobie wentylatorem do środka.
<laughs> Nie!
Masz za sobą wentylator. Tu, tu i do środka. I dobra. I spójrz, i spójrz sobie teraz przez...
A tak, pamiętam tą scenę.
Spójrz sobie przez okno.
Ratunku. <laughs>
Nagraj normalnie. Ała. <laughs> Tam nie przejdziesz, musisz się wrócić do tego pokoju. Odpal sobie kamerę, będziesz wszystko widzieć dobrze. Tak. Po prostu idź tam, ale w pokoju, tam, tam w ciemnym pokoju jest.
Za, za jasno.
Patrzy przed siebie.
Sorry, bro. Ja pierdolę. <laughs> Nienawidzę tego! Dead body! Ja pierdolę.
No idź, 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 idź.
<laughs> Gdzie ja mam iść?
Nie w tą stronę, wracasz się.
<laughs> Gdzie? Gdzie mam iść?
Tu. No idź.
<laughs> Nie. Zamknij mordę, frajerze.
Dobra, wyłącz sobie światło.
Moje rączki biedne.
No idź, idź. <laughs> Tylko na zawał mi tutaj nie wywal się.
<laughs> No zobaczymy.
Oj, ta gra jest taka piękna.
Gdzie mam iść?
Idź, idź.
Ty wiesz, gdzie ja mam iść, ja nie wiem.
No idź, idź. Po prostu idź.
<laughs> Już mam dość tej gry.
Little.
<laughs> Help. Ale parszywy ryj.
And who are you, then?
I'm Giemza. Who are you?
Ojej.
Au.
I... I see.
Zostaw moją kamerę, szmato.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Trz.
You have a calling.
Przynajmniej mnie nie zwyzywał.
Czas na twoją eksplorację.
Nie, spierdalaj! Mam dość już.
Zobacz, odpal kamerę.
Ła! Pochuj.
E, wyłącz światło na F. Spójrz do góry. No spójrz, spójrz do góry. Nie tak do góry. O, i przeczytaj sobie, przybliż se scrollem.
Czym?
Scrollem, do, do przodu scrollem. Scrollem. Na środkowym kółko, kółko na myszce.
A, okej. Proclaim the gospel. Czy to jest literka?
Tak, tak, l, gospel.
L. Gospel. What is, what is this? Gospel.
Nie wiem, jak to przetłumaczyć, nie mam pojęcia zielonego.
Same. Can I go? Mam już dość. O nie, tam jest security.
Wejdź sobie do toalety na lewo.
Tak, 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 żebym do zawału dostała, co?
Nie, nie dostaniesz zawału.
Nie będę patrzeć, jak człowiek się załatwia.
Ale tam, tam masz rękę w kiblu drugi.
Nie chcę patrzeć na rękę w kiblu.
Musisz znaleźć kod do tego. Taki, taka podpowiedź. Znaczy kod, k-, kartę, która ci pozwoli wejść do pokoju.
A tu, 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 kick this, please. Czemu nie można wywalić okna?
Nie wiem.
Wchodzić tam czy nie?
No, nie wiem, możesz coś tam znaleźć, może nie.
La, la, la.
Tak, przeczytane. Ona czyta w prędkości światła.
Nie wygląda to zbyt przyjemnie.
Is your dad.
Na.
<laughs>
Ew. A, sorry. Czemu on wydaje takie dźwięki?
To klikłaś spację.
Bo to nie Minecraft, sorry. Aha. Czemu ja się przybliżyłem do tego ekranu? No i bardzo dobrze. Teraz weź się odwróć.
No. Idź, idź.
Bardzo dobrze. <laughs>
Biegnij, Giemza, biegnij. Używaj tego shifta, bo szybciej się poruszasz dzięki temu. Jak coś cię zacznie gonić, to cię już nie dogoni. O ile cię coś zacznie gonić. O ile.
What to do with my life?
Po powiedzieć ci, co masz dalej robić?
Tak.
Tutaj w lewo.
Co?
Idź w lewo. Teraz tutaj w prawo.
Dead body.
Znowu w prawo.
Łe. Uh.
Rozejrzyj się, tam masz po, na półce baterię. Nie, tu. O. Tu, tu, świeci się tam. No nie, to półka, nie bateria.
Do I need to read this? No.
No.
Już mnie gardło boli od krzyczenia.
Idź dalej.
To peek hold. Co to jest peek?
E, będziesz wyglądać. Przytrzymaj. Możesz sobie tak wyglądać. Zamiast wy wychylać się cała, to możesz sobie wyjrzeć za rogu.
O ta! La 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 la.
Nie w tą stronę.
Łania, nie!
Musisz, musisz iść tam.
Nie! No!
Czemu ty przechodzisz zamiast przebiec obok niego, jak się tak boisz?
Nie wiem.
Obejrzyj sobie z nimi. Chwilę. Siądź sobie z nimi. Kawki.
Co?
Może kawki się z nimi napijesz?
Co?
Może kawy się z nimi napijesz?
Nie. <laughs> A co ja mam tutaj robić?
Tam, w lewo. Tam masz drzwi drugie.
Aha, czekaj, jak to się robiło? A.
Ła.
Please don't kill me. Aha, wow. O, tam jest ten świr, wiem, że on na mnie wyskoczy albo coś. Gdzie mam iść? Tutaj?
Nie. <laughs> Żartuję tutaj.
Help.
Podnie podnieś na nim jest klucz. Na tym człowieku tam co siedzi. Tylko uważaj, bo cię zje.
Tak?
Nie.
Nie dotykaj mnie.
Na nim.
Co ja mam z tym zrobić?
Na nim. Puść się.
Well, that's disgusting.
<laughs> Teraz musisz wrócić do tych starych.
Bo ja pamiętam, gdzie to było.
A musisz sobie poradzić. No idź, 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 kochana.
Oh, no. Run.
Bandage.
What the fuck? No! Aaaa!
Pierdalaj stąd! Jesus. Eee, mogę go kopnąć? Bardzo tego pragnę.
No. Biegnij, biegnij.
Co?
No biegnij!
Okej. Gdzie dał?
Do przodu i w lewo.
<laughs>
I tu w lewo. Wejdź sobie, zamknij się, żeby nikt się nie...
Tak, tak, wiem, wiem, ja pamiętam to. Pamiętam to, ale tak się będę bać.
<coughs> Możesz się rozejrzeć po monitorkach.
Tak, wiem, wiem, wiem. Wypierdalaj tam do szafki, proszę. To ten grubas, co mnie wcześniej chciał zabić. Tak?
Dobra.
Ale gruby.
No.
Czemu tak mruczy?
Co się tak boisz? On jest za tobą. Tu w prawo. Tu.
Piwnica! Tylko nie piwnica!
W prawo.
A... Mam pustą baterię. W sensie...
To zobacz, czy na stole za tobą nie leży bateria. A nie, bo to jedna osoba druga. Musisz szukać, baterie leżą w innym miejscu. A jak klikniesz F, to ci przeładuje baterię, bo masz jeszcze jedną. Już nie klikaj.
Wow.
Dobra. <coughs>
Czy to są piranie? Nie, to jakieś paski. Zamknij się, nie mów, nie mów do mnie. Zamknij mordę. What is this? What is this?
Dobra, podejdź do komputerka tego, co tu miałem. A potem podpowiem ci tyle, że jak klikniesz w ten komputerek tam, to musisz się wrócić.
Który?
No tak, na to musisz wejść. Z drugiej strony. Tu. To od razu run. A, dobra, no. To piszę ci.
Co?
Y, włącz dwie pompy z, go, z gazem i X-ray No to musisz znaleźć to.
Jak ja mam to zrobić?
Musisz to znaleźć.
Gdzie?
No, musisz szukać po kanałach. Idź, idź.
Nie wiem, o co chodzi. Dead body. Hello. Hello, dead body. I don't know what to do.
No masz drzwi wszędzie. Nie tam, tam się wracasz.
Okay.
Masz drzwi, możesz ich użyć.
How do I do this?
To nie tutaj.
Well, that's dead body. I don't know where then.
No masz tutaj dwie pary drzwi, za sobą i przed tobą.
No i co mi po tym? O.
Pokój z pompą.
And what do I do here?
Kończy ci się bateria, więc uważaj.
Kurwo jebana.
No kliknij.
O ty kurwo jebana! O ty kurwo! A! What? What? Where is the other door?
Baw się dobrze. No bo on cię będzie gonił.
A! A!
Jeszcze musisz jedną rzecz znaleźć, tam gdzie wybił te drzwi.
Co?
Tam skąd wybił te drzwi musisz wejść teraz. No jeszcze jedne drzwi.
How do...
Nie krzycz tam.
Run!
Nie krzycz tam.
What? What is this?
Tu masz gra w horror.
<laughs> Mam dość! Już nie chcę! <laughs> Okej. No więc to tyle. Mam teraz zawał, więc muszę, um, muszę się uspokoić, bo, bo moje ręce się trzęsą. Już nigdy więcej w to nie zagram, ale, ale macie to, co chcieliście. Na ankiecie na Facebooku.
Na, na przyszłość się polecam.
No. <laughs> No.
Ja ją do tego namówiłem, koniec końców.
No i ludzie na ankiecie jeszcze chcieli. Uff, aż mi łzy poleciały z oczu. <laughs> Już nigdy więcej w to nie zagram, obiecuję.
Zagra w dwójkę.
Nie, nie!
W drugą część.
Nie, nie zagram. Nie, <laughs> nie. Dobra, to tyle. Dzie-
Albo skończy tą pierwszą.
nie skończę. <laughs> Nie, nie ma mowy. Już nigdy mnie do tego nie namówicie. Dobra, to dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Mam nadzieję, że już nie takim strasznym, żebym nie musiała krzyczeć.
Do zobaczenia. Subujcie.
No.